Słowa Ewangelii według świętego Jana. Piłat powiedział do Jezusa: czy Ty jesteś królem żydowskim? Jezus odpowiedział: czy to mówisz od siebie, czy też inni powiedzieli ci o mnie? Piłat odparł: czy ja jestem Żydem? Naród twój i arcykapłani wydali mi ciebie. Co uczyniłeś? Odpowiedział Jezus: królestwo moje nie jest z tego świata. Gdyby królestwo moje było z tego świata, słudzy moi biliby się, abym nie został wydany Żydom. Teraz zaś królestwo moje nie jest stąd. Piłat zatem powiedział do niego: a więc jesteś królem? Odpowiedział Jezus: tak, jestem królem. Ja się na to narodziłem i na to przyszedłem na świat, aby dać świadectwo prawdzie. Każdy, kto jest z prawdy, słucha mojego głosu. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Drodzy wierni, gdy papież Pius XI ustanawiał dzisiejsze święto, 7 lat po zakończeniu I wojny światowej, kto chciał przypomnieć całemu światu, że jedynie Chrystusowe panowanie może ludzkości zagwarantować pokój. I specjalnej encyklice napisał, że ta wielka katastrofa, chodzi o wojnę, dotknęła ludzkość, ponieważ Jezus Chrystus nie znalazł posłuchu ani w życiu prywatnym, ani w polityce. I dodał: dopóki poszczególne jednostki i państwa będą odmawiać poddania się rządom naszego Zbawiciela, pełna nadziei perspektywa trwałego pokoju wśród narodów będzie nieosiągalna. Kto się dzisiaj tym przejmuje? Papież Pius XI przestrzegał przed straszliwymi skutkami dla narodów, które dopuszczają się detronizacji Chrystusa i nie liczą się z Nim w stanowionych prawach.
Czyli dopóty ludy i narody nie uklękną w pokorze przed Chrystusem i nie uznają Go za jedynego Zbawiciela świata i człowieka, czyli za Króla, to świat będzie nieustannym zarzewiem konfliktów i wojen. Jest. Mamy to, co mamy. Wszystkie państwa się zbroją, jedne przeciw drugim, bo ludzkie serce nie wypełnia duch Jezusa Chrystusa. Jezus Chrystus jest dzisiaj wypierany z życia przez narody Europy, a przykładem może być chociażby ten jeden, który wspomnę, Francja. Tam burzy się kościoły zbudowane ku czci prawdziwego Boga w Trójcy Świętej jedynego. Przerabia się je na hotele, muzea, restauracje i dyskoteki. To są ewidentne akty pogardy wobec Jezusa Chrystusa Króla. Tam, gdzie nie uznaje się boskiej władzy Chrystusa Króla, nie tylko w życiu osobistym, ale także w życiu społecznym, w życiu narodów, tam zawsze jest bałagan, jest brutalizacja życia, panosi się grzech i przemoc. Moi drodzy, takie nośne hasło, które nas też się tym hasłem karmi, aby oddzielić Kościół od państwa, jest w gruncie rzeczy antychrystusowe, przeciwko Chrystusowi Królowi. Nie dajmy się zwieść. Jak możemy nie chcieć? Jak możemy nie chcieć? My, ludzie ochrzczeni jako chrześcijanie, aby prawo Boże nie miało wpływu na nasze życie społeczne. A kto tego nie chce? Chociażby ci, którzy idą na wybory, czy parlamentarne, czy prezydenckie i głosują za tych, którzy są za aborcją, za gender. Oni głosują przeciw Chrystusowi Królowi. Nie chcą Jego panowania. Wolą prawo stanowione przez człowieka, aniżeli Boże, które mówi nie zabijaj.
Kiedy świat odrzuca Chrystusa i Boże przykazania, demony przychodzą i przejmują kontrolę. Nie ma próżni. Jeśli odrzucasz Boga, to pozwalam demonom przejąć kontrolę nad swoim życiem. W czasach Jezusa Chrystusa Izrael popadł w apostazję, ale ona była na skalę narodową. Nie miało to wpływu na resztę świata. To, co się dzieje teraz, jest globalne. Aby ocalić siebie i ten świat od zniszczenia, mamy święty obowiązek wypływający z naszej wiary domagać się prymatu praw Bożych nad ludzkimi. I mamy prawo wymagać od tych, których wybieramy, którzy mają nami rządzić, aby respektowali Boży plan, a nie ludzki, diabelski. Przepraszam, bo jeżeli jest sprzeczny z Bożym, to jest diabelski. Gdy podważa się dekalog, to wtedy moralne kręgosłupy są automatycznie przetrącone. I w ten sposób świat pogrążał się będzie z dnia na dzień w ohydzie swoich grzechów. I my to widzimy na co dzień. Próba zbudowania raju na tej ziemi bez władzy Chrystusa, Króla, jest niebezpieczną utopią, która prowadzi coraz większą liczbę dusz do piekła. Dzisiaj Kościół ukazuje nam Chrystusa Króla, który jest Panem Wszechświata i który przyjdzie kiedyś dokonać sądu nad tym światem. I tenże Chrystus Król mówi dzisiaj do nas z kart Ewangelii. Każdy, kto jest z prawdy, słucha mojego głosu. Czyli co to znaczy? Że usiłuje żyć moją Ewangelią. Wprowadza Boże prawo w swoje życie. Każdy, kto jest z prawdy. Bo, moi drodzy, Jezus nie może być figurantem w naszym życiu. Na kogo się powołujemy, a w rzeczywistości nie ma On wpływu na nasze wybory, na nasze życie. I wtedy nie jest naszym królem.
W codziennej modlitwie mówimy: przyjdź królestwo Twoje. I to powinno mieć pokrycie w faktach naszego życia. Potrzebna jest modlitwa i potrzebny jest osobisty wysiłek. A na ten wysiłek składa się między innymi odwaga życia z wiary w swoim środowisku, tam gdzie żyję, w środowisku ludzi wierzących i niewierzących. Niektórzy, taki przykład podam, w obawie przed wyśmianiem nie przyznają się do Chrystusa Króla i nie są w stanie, a znam takie opowieści od ludzi, nie przyznają się, że przyjęli w domu kolędę i wstydliwie na ten temat w towarzystwie nie chcą mówić, jakby to był jakiś obciach. Obciachem jest pójście na marsz kobiet z błyskawicami i domaganie się, aby można w majestacie prawa zabijać dzieci pod sercami matek. Obciachem jest głosowanie na bezbożnych ludzi, którzy za nic mają Boże prawo. Tego się trzeba wstydzić. Z tego się trzeba spowiadać. Zaproszenie kapłana do domu jest aktem wyznania wiary, że Jezus Chrystus jest moim Królem i nie wstydzę się Go, robiąc Mu gościnę w swoim domu osobie kapłana. Rozbrat z Chrystusem, odejście od Boga ma zawsze swoje duchowe konsekwencje. I podam przykład. Pracująca w wiedeńskim szpitalu w Austrii pielęgniarka złożyła świadectwo o swojej pracy i tak napisała: w szpitalu, gdzie pracuję, patrzą na mnie z politowaniem. Wiara w Boga? Jakieś sakramenty? Kościół? Szacunek dla kapłaństwa? Nie. Dla tych ludzi to jest czas przeszły. Wyzwoleni z religijnych przesądów uważają, że są mądrzejsi. Chodząc po szpitalnych salach, zerkam czasem na książki, które czytają chorzy. I są takie tytuły: jak leczyć depresję, jak radzić sobie z samotnością. I mówi, pisze większość książek w tym stylu na te tematy.
Te książki dadzą tym ludziom wprawdzie jakąś wiedzę, ale pokoju w sercu nie dadzą. Konsekwencje odrzucenia Boga są zawsze dramatyczne i ludzkość stale tego doświadcza. Także nasze pokolenie. I wniosek jest prosty. Jeśli ktoś opuszcza Chrystusa Króla, to wtedy oddaje się automatycznie władzy tyrana. Tyrana samotności, bezsensu i pustki życia. I tacy ludzie z trudem znoszą przeciwności życia, po prostu nie potrafią sobie w tym życiu radzić. I wrócę do pandemii, którą już mamy za sobą, może już zapomnieliśmy o niej. Podczas tej pandemii COVID-19 liczba samobójstw i prób odebrania sobie życia, to wiem z pewnego artykułu, przez młodych Hiszpanów w wieku 18-30 lat wzrosła o 250%, informowały hiszpańskie służby medyczne. Ale o tym się nie pisało. A przecież my, Polacy i inne narody świata, nie jesteśmy z innej gliny. Te liczby dotyczą także nas. To temat zakazany w mediach. Nie ma takich tytułów. Zamiast samobójstwo jako przyczynę zgonu używa się określeń samookaleczenie, zatrzymanie akcji serca albo spadł z dużej wysokości. Sami siebie okłamujemy. Drodzy wierni, chyba czujecie, o czym mówię. Bez Chrystusa, bez Boga trudno udźwignąć ciężar życia. Kościół w krajach zachodnich, zresztą u nas też to występuje, potraktował Pana Jezusa jako takiego przyjaciela, niemalże kumpla, który na wszystko przymyka oczy, nie wymaga, wręcz nie mówi o grzechu. Wystarczą im głośne śpiewy, tańce w kościele i gitara.
Przez całe wieki Kościół nauczał grzesznych upominać, a nie naginać Boże miłosierdzie, żeby grzesznicy, cudzołożnicy mogli przyjmować sakramenty święte bez bojaźni Bożej w swoim sercu. I może właśnie dlatego kościoły na Zachodzie świecą pustkami, bo ich króla odarto ze świętości. Ludzie, którzy mają wiarę, chcą Boga, który kocha i wymaga, a nie kogoś, kto ich poklepie po plecach, gdy grzeszą i powie, że nic się nie stało, łudząc się, że Bóg ich z grzesznego życia nigdy nie rozliczy. Zaprzyjaźniony ze mną młody człowiek pojechał jakieś 4-5 lat temu z młodzieżą do Niemiec. Reprezentował pewne miasto w Polsce. W imieniu tego miasta tą młodzież tam zawiózł. I tak mi opisał w mailu, ja sobie to schowałem, co tam widział. Cytuję jego słowa. Jest msza. Na Ewangelii siedzą, na podniesienie siedzą, komunia do rąk, jakby to był wafelek, a zamiast homilii praca w grupach. Ani razu nikt nie uklęknął poza Polakami. I zapytałem, pisze później arcybiskupa, czemu się na to pozwala? Odpowiedź była przerażająca. Biskup powiedział, jestem tego świadomy. Ale kościoły u nas w Niemczech sprzedaje się, bo pustoszeją. Młodzieży w ogóle nie ma. Trzeba iść na ustępstwa. Przeraża mnie to. Smutne to, bo źle się dzieje. Tam są już owce bez pasterzy. Kościoły pustoszeją. Oni już króla nie mają i nie klękają przed nim, bo nikt ich tego nie uczy. Nikt im o Chrystusie Królu nie mówi. Tak jak napisał, zamiast homilii praca w grupach, sobie dyskutują o Panu Bogu, ale Bogiem nie żyją.
W Polsce podobne rzeczy się dzieją i dlatego o tym mówię. Kryzys w Niemczech jest efektem ustępstw, brakiem wierności Chrystusowi i tradycji. Nie tędy droga. Jeśli pasterze zdradzają króla, to i owce błądzą. Moi drodzy, są potrzebne fakty w naszym życiu, które by świadczyły o tym, że Jezus jest naszym królem, któremu ufamy, którego słuchamy, przed którym klękamy. A i dzisiaj też nas już oduczono klękania przed Najświętszym Sakramentem, przed przyjęciem Komunii Świętej. Wiem, że za to, co powiedziałem, mogę być upomniany, bo w tym temacie się wielu księży różni. Jedni uważają klękaj, drudzy mówią nie potrzebujesz. A ja mam rację. Przed Bogiem trzeba klękać. Dalej, jak rodzic w domu nie klęka do modlitwy, to dziecko nie będzie wiedziało, kto jest królem jego ojca i matki. I żywej wiary rodzice dziecku nie przekażą. I warto też zadbać, aby krzyż, zwycięskie godło naszego Króla, był na widocznym miejscu w naszym domu, a nie ukryty i taki malutki, żeby go nie było widać. Niech się rzuca w oczy, niech mówi nam i przychodzącym do naszego domu, w kogo wierzymy, pod czyim sztandarem idziemy przez to życie, kto jest naszym królem. Z odwagą przyznawajmy się do Jezusa i Jego Kościoła, stawajmy mężnie w obronie wiary i tradycji. Nasz boski Król jest tego godzien. Amen.